Emocjonalne oddzielenie się od narcyza. To, co dziś poruszymy, można porównać do procesu żałoby, bo kiedy kończy się relacja z narcyzem, nawet jeśli była toksyczna, czujemy stratę i często przechodzimy przez ten sam proces, co po odejściu kogoś bliskiego. Kiedyś mówiło się o pięciu etapach żałoby: zaprzeczenie, gniew, targowanie się, depresja i akceptacja. Dziś coraz częściej mówimy nie o etapach, ale o czterech zadaniach żałoby, bo etapy mogą się mieszać, wracać, zatrzymywać na lata. Zadania natomiast są jak punkty orientacyjne. Można ocenić, czy już je wykonałaś, czy jeszcze nie. Oto te cztery zadania po stracie. Przyjęcie straty, czyli uznanie, że ta relacja się naprawdę skończyła. Przeżycie emocji, tych wszystkich trudnych, smutku, gniewu, żalu, lęku, a czasem ulgi. Przebudowa codzienności bez tej osoby, odnalezienie się w nowej rzeczywistości. Nowa relacja wewnętrzna z osobą, którą utraciłaś, na przykład zmiana narracji. On mnie niszczył, ja już nie pozwalam nikomu mnie niszczyć. Dziś skupimy się na dwóch pierwszych zadaniach, jak zaakceptować stratę i jak przeżyć emocje, bo jedno bez drugiego nie zadziała. Często dopiero przeżycie emocji pomaga przyjąć stratę, a czasem to właśnie przyjęcie straty otwiera dostęp do emocji. Największą przeszkodą w wyjściu z relacji z narcyzem są mechanizmy obronne naszej psychiki. I to jest coś, czego często nie zauważamy. Możemy myśleć, ja nie mam żadnych mechanizmów obronnych, ale właśnie ta nieświadomość ich działania utrzymuje nas w tej historii. Czym są mechanizmy obronne? To automatyczne reakcje naszego umysłu, ochrona przed bólem. W dzieciństwie, kiedy nie miałaś wsparcia, siły ani narzędzi, te mechanizmy pomogły ci przetrwać. Działały jak plaster, nie leczą, ale izolują ranę. I to było wtedy potrzebne. Ale dziś masz dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat, masz prawo odejść, masz prawo się chronić. Problem w tym, że twoja psychika nie zauważyła, że już dorosłaś. Ona nadal działa, jakbyś była tamtym dzieckiem, które musi wytrzymać. I tu pojawia się paradoks. To właśnie emocje, na przykład złość, strach, żal, mogłyby dać ci energię, żeby odejść, ale mechanizmy obronne blokują tę energię. Zamiast działać, czujesz się wypalona, zmęczona, bez siły, bo energia została uwięziona w środku, zamiast popłynąć na zewnątrz.
Mechanizmy obronne tworzą alternatywną rzeczywistość. W niej nie ma bólu, bo nie ma jego źródła. To świat, gdzie to pewnie ja coś zrobiłam źle, on nie jest taki zły, to moja wina, ale ten świat jest iluzją. W rzeczywistości w końcu wraca i wtedy boli jeszcze bardziej. Twoje zadanie: zapoznać się z mechanizmami obronnymi. Polecam, byś po wysłuchaniu tego nagrania weszła na przykład na Wikipedię i poczytała wyparcie, racjonalizacja, projekcja, dysocjacja. Twoim celem jest rozpoznać je u siebie. A teraz pokażę Ci, jak one działają w praktyce w relacji z narcyzem. Wszędzie wina, iluzja kontroli. To moja wina. Gdybym się inaczej zachowała, on by nie wybuchł. Daje Ci to złudzenie, że masz wpływ, ale ten wpływ to fikcja, dysocjacja. Nie czujesz nic, ale Twoje ciało czuje. Masz napięcie, bóle, wyczerpanie. Bo emocje są w ciele, nawet jeśli psychika się od nich odcięła. Introjekcja, wewnętrzny krytyk, jesteś bezwartościowa, znowu wszystko zepsułaś, to nie twój głos, to stara, nagrana taśma z dzieciństwa lub relacji. Dobra wiadomość, ty możesz ją zatrzymać, musisz tylko rozpoznać, że to nie jesteś ty. Wyparcie. Masz dowody, że to narcyz, ale nadal go tłumaczysz. To jakbyś mówiła, nie ma tej rany, mimo że krwawisz. Idealizacja, on był taki wyjątkowy, to ja nie byłam dość dobra. Nie, to nieprawda. To fantazja, która trzyma cię w miejscu. Izolacja i fantazjowanie. On się zmieni, zrozumie, jeszcze będzie dobrze. Nie będzie. Fantazje zabierają ci energię, którą mogłabyś użyć na realne zmiany. Projekcja. Myślisz, ja chcę bliskości, on pewnie też, ale on nie chce i nigdy nie chciał. To ty przypisujesz mu swoje intencje. Rozszczepienie, tak zwany splitting. Oddzielasz jego okrucieństwo i przemoc i wspominasz tylko miłe momenty. Tylko że te miłe momenty to może pięć procent całej relacji. Podsumowując, to właśnie mechanizmy obronne sprawiają, że nie odchodzisz. Tłumaczysz, czekasz, boisz się działać. Zadanie domowe.
Wejdź na Wikipedię, przeczytaj o mechanizmach obronnych, zrób sobie listę, które z nich stosujesz i za każdym razem, gdy złapiesz się na którymś z nich, powiedz do siebie: widzę to, to mechanizm i chcę z tego wyjść. To pierwszy krok do emocjonalnego oddzielenia się od narcyza. Bez tego nie zrobisz następnego. Kolejny temat: wyparcie i obsesyjne myślenie po relacji z narcyzem. Wyparcie to nie zawsze brzmi groźnie, ale jego działanie jest niezwykle silne. Najbardziej wyraźnym objawem wyparcia jest obsesja na punkcie myśli. I prawie każda osoba, która była w relacji z narcyzem, to zna. W głowie nieustannie coś się mieli, jakby ktoś wlał ci do głowy gorącą owsiankę, albo jakbyś żuła gumę bez końca, tyle że myślową. Ciągła aktywność, zero odpoczynku. Myśli dosłownie palą ci głowę. Najczęstsze pytania, które się pojawiają. Co mogłam zrobić inaczej? Dlaczego on tak postąpił? Czy to naprawdę się wydarzyło? Jak to się mogło tak skończyć? Może to moja wina? I niby chcesz to zrozumieć, ale nie wiesz, że to już nie jest zrozumienie. To mechanizm obronny, to wyparcie. Jedni wracają obsesyjnie do tych cudownych chwil love bombingu, myślą, wtedy było tak dobrze, skupię się na tym dobrym, może przyciągnę je z powrotem. To pułapka. Inni zapętlają się w pytaniach, dlaczego on to zrobił, może gdybym wtedy inaczej zareagowała, ale nie rozumieją jednej rzeczy. Nie da się wygrać partii szachów z kimś, kto oszukuje. Narcyz nie gra według zasad, on je zmienia. I nie chodzi mu tylko o wygraną, jemu chodzi o to, żebyś ty przegrała. Czasem pojawia się złość, rozpacz, oburzenie. Jak on mógł mi to zrobić? I znowu próbujesz udowodnić, że jego zachowanie było złe. Ale jemu to nie robi różnicy. To wszystko, te rozmowy w głowie, te argumenty, to paliwo dla wyparcia. Potem pojawiają się kolejne myśli. A co jeśli dla niej się zmieni? Co ona ma, czego ja nie mam? Może warto o niego zawalczyć? Może jeszcze jest nadzieja? I tak zaczynasz tworzyć w głowie wizje, scenariusze, fantazje.
Albo piszesz do niego wiadomości, które nigdy nie wyślesz. Albo prowadzisz z nim w myślach wielogodzinne rozmowy. To nie są niewinne myśli. To życie w wyobrażonym świecie, w którym wszystko się da wytłumaczyć, wszystko się jeszcze naprawi. Może nawet będziecie szczęśliwi. Ale ten świat się nie wydarzy, bo narcyz nie przestanie być narcyzem tylko dlatego, że ty go tłumaczysz. A teraz powiem ci coś trudnego. Twoje obsesyjne myśli nie zmienią tej sytuacji, nie zmienią narcyza, nie cofną czasu, nie dadzą ci ulgi, ale mechanizm wyparcia daje ci iluzję, że robisz coś konstruktywnego. Masz wrażenie, że rozpracowujesz temat, tyle, że robisz to tylko w głowie i to bez efektu. Zastanów się, ile czasu już przeżuwasz te myśli. Tydzień, miesiąc, lata i jak trudno jest ci przestać, bo te myśli, choć męczące, są dla twojej psychiki bezpieczniejsze niż emocje. Lepiej tłumaczyć narcyza w głowie, niż poczuć. Zostałam zniszczona przez kogoś, komu zaufałam, bo to boli bardziej, ale prawda jest taka. To nie myśli rozwiązują problemy, tylko myśli oparte na prawdzie. A wyparcie polega na tym, że wyrzucasz z głowy najważniejszy fakt, że on jest narcyzem, że to się nie zmieni, że to nie twoja wina. I dopóki tego faktu nie uznasz, nie ma układanki, którą da się ułożyć. Zawsze będzie brakować kluczowego elementu. Pierwszy krok. Przestań żyć w swojej głowie. Nie karm więcej tej mentalnej papki. Wiem, łatwiej powiedzieć niż zrobić, bo te myśli uzależniają, one chronią przed tym, co prawdziwe, ale też odcinają cię od życia. Zatrzymując się w obsesyjnych myślach, nie jesteś obecna dla swoich dzieci, nie jesteś obecna w swojej pracy, nie jesteś obecna w tym, co kiedyś kochałaś. I ta strata, kiedy ją sobie uświadomisz, będzie boleć. Ale ten ból to początek powrotu do życia.
I na koniec powiedz sobie na głos, ile razy dziennie łapiesz się na tych myślach. Zapisz to, zobacz, jak często wracasz do iluzji, a potem powiedz sobie, to nie prowadzi do niczego, muszę to zatrzymać. Nie dlatego, że nie wolno ci myśleć, ale dlatego, że masz prawo zacząć żyć naprawdę. Co możesz zrobić? Naucz się odwracać uwagę. Łatwiej powiedzieć niż zrobić, to prawda. Słowo odwrócenie uwagi brzmi banalnie, ale jeśli naprawdę spróbujesz, zobaczysz, jak bardzo to trudne. Dlatego nie wystarczy czymś się zająć, trzeba skupić się na czymś ważnym, sensownym, co naprawdę angażuje Twoją uwagę.